O ponad pięćdziesiąt procent zwiększy się powierzchnia wystawiennicza Muzeum Regionalnego w Jaśle. Budynek zostanie także dostosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych. Warta ponad cztery miliony złotych przebudowa jasielskiego muzeum rozpoczęła się w połowie ubiegłego roku i ma zakończyć się w listopadzie.
Dla naszego muzeum jest to krok przełomowy, bo jest to muzeum o bardzo bogatych zbiorach, które do tej pory zalegały w magazynie. Dzięki inwestycji mamy szansę, aby część tych eksponatów, które na co dzień zalegają nasze półki, była udostępniona zwiedzającym.
Modernizacja muzeum była konieczna również ze względów technicznych. W budynku przy ulicy Kadiego jedenaście muzeum funkcjonuje od trzydziestu lat. Siedziba ta powstała na bazie dawnego domu doktora Stanisława Kadiego. W ramach inwestycji wymienione zostaną wszystkie instalacje energetyczne i centralnego ogrzewania.
Najcięższe prace zostały wykonane. Na razie trwają prace wykończeniowe. Tynkujemy dobudowywane drugie piętro. Trwają również prace instalacyjne i elektryczne. I zabudowa gipsowo-kartonowa poddasza.
Na dobudowanym piętrze powstanie nowa sala wystawiennicza. Dodatkowo ekspozycje zostaną uzupełnione multimediami.
Będziemy mogli pokazać starodruki, będziemy mogli pokazać paleontologię czy archeologię, która do tej pory przebywała w magazynie, była używana tylko na jakieś wystawy czasowe, okresowe. Mamy zamiar zaprezentować twórczość jasielskich artystów, bo myślę, że zarówno mieszkańcy miasta Jasła, jak i osoby przyjeżdżające do naszego miasta najbardziej są zainteresowane tym, co nasze miasto wyróżnia.
Remont jasielskiego muzeum został w siedemdziesięciu procentach dofinansowany ze środków Unii Europejskiej.